Jako założyciel i prezes LUQAM od 21 lat obserwuję zarówno rozwój zaprzyjaźnionych przedsiębiorstw, jak i również trendy w obszarze szkoleń, programów rozwojowych. Nasza oferta zawsze odpowiadała na zapotrzebowanie rynkowe, które się zmieniało, tak samo jak zmieniały się technologie, czy też poziom wiedzy polskich menedżerów. Zawsze też rozwijaliśmy w uczestnikach naszych szkoleń umiejętność poszukiwania marnotrawstw ukrytych w procesach oraz tego, że doskonalenie to podróż, która nigdy się nie kończy. Filozofia Lean Management była, jest i najpewniej będzie w przyszłości fundamentem funkcjonowania efektywnych firm. Niemniej jednak nie możemy być obojętni na to, że świat wokół nas się zmienia. Ludzi w pracy z powodzeniem zastępują roboty. Kartkę i ołówek, którymi posługiwali się w latach 50. japońscy mistrzowie Lean, zastępowane są systemami typu Real-Time Location. Klasyczne ERP mają konkurencję w postaci algorytmów sztucznej inteligencji. Jestem przekonany o tym, że w firmach, w których to jeszcze nie nastąpiło, do słownika menedżera obok znanych pojęć, takich jak Kanban, SMED, dołączą w najbliższym czasie Big Data, uczenie maszynowe, czy też wirtualna lub rozszerzona rzeczywistość, czyli nic innego jak pojęcia nawiązujące do idei przemysłu 4.0. Jednocześnie wiemy, że poziom kompetencji cyfrowych w polskich firmach plasuje się na końcu stawki państw należących do Unii Europejskiej. To samo możemy powiedzieć o na przykład tak zwanej gęstości robotyzacji procesów w stosunku do liczby zatrudnionych. Dlatego też jasne jest, że w polskich przedsiębiorstwach niezbędni są kompetentni menedżerowie posiadający wiedzę w obszarze Lean Management, ale również tacy, którzy umieją szukać rozwiązań rozwijających i optymalizujących systemy produkcyjne z użyciem technologii rozwiązań IT. Efektem jest program rozwojowy Lean Industry 4.0 Black Belt, do uczestnictwa w którym Państwa serdecznie zapraszam.
Nazywam się Bartek Rachwał i na co dzień zajmuję się projektami R&D w obszarze oprogramowania typu MES, sztucznej inteligencji, rozszerzonej i wirtualnej rzeczywistości. Program rozwojowy Lean Industry 4.0 Black Belt to cykl spotkań z ekspertami z zakresu Lean Management, IT oraz przemysłu 4.0. Zajęcia, które prowadzę, są ostatnimi w ramach całego programu oraz jako jedyne realizowane są w naszym pięknym królewskim mieście Krakowie. Daje to możliwość bezpośredniego kontaktu z technologią VR. Uczestnicy przy tej okazji mają możliwość wzajemnej integracji, wymiany doświadczeń zawodowych, a także na zakończenie całego cyklu szkolenia odbierają certyfikat Lean Industry 4.0 Black Belt. W imieniu swoim, a także koleżanek i kolegów z LUQAM oraz firm partnerskich mogę zagwarantować solidną dawkę wiedzy, Wiele ciekawych przykładów i praktyczny charakter szkolenia.
Prestiżowe certyfikaty, innowacyjna forma szkolenia, realizacja własnego projektu, bezpośredni kontakt z ekspertami. Wejdź i sprawdź na luqam.com.